Mamo, boję się, powiedziała drżącym głosem. Nie ma światła, jestem sama, a to miejsce jest dziwne. Mamo, ktoś tu jest, ale nie widzę kto, jest zbyt ciemno. Zadzwoń proszę na policję. To była ostatnia wiadomość, jaką Carla Stefaniak wysłała przed zniknięciem w hostelu w Kostaryce. Następnego dnia miała świętować swoje trzydzieste szóste urodziny w domu, w Miami, ale nigdy nie wsiadła do samolotu. To, co wydawało się tylko kolejną nocą w wynajętym pokoju, zmieniło się w jedną z najbardziej szokujących zbrodni z udziałem turystów w Ameryce Centralnej. A co najgorsze, zagrożenie nie przyszło od nieznajomego na ulicy. Przyszło z wewnątrz miejsca, które miało ją chronić. Dzisiaj opowiem wam pełną historię Carli Stefaniak i ujawnię, jak zwykłe zameldowanie w Airbnb stało się śmiertelną pułapką. Ale zanim zaczniemy, jeśli oglądasz mnie po raz pierwszy, pozwól, że zadam ci szczere pytanie. Czy lubisz true crime? Sprawy badane szczegółowo, bez sensacji, ale z całą prawdą? Jeśli tak, to jesteś na właściwym kanale. Zasubskrybuj teraz i kliknij dzwoneczek, ponieważ co tydzień przynoszę wstrząsające sprawy takie jak ta, zbadane dogłębnie, z szacunkiem dla ofiar i zawsze oparte na faktach. A podczas oglądania zostaw łapkę w górę pod tym filmem. To pomaga algorytmowi dotrzeć z tą sprawą do większej liczby osób, które tak jak ty chcą zrozumieć, co się naprawdę wydarzyło. Teraz napisz mi w komentarzu, czy zdarzyło ci się podróżować samotnie? Czy nocowałeś kiedyś w miejscu, które sprawiało, że czułeś się niekomfortowo? Napisz na dole. Stwórzmy sieć ostrzegawczą między nami. A jeśli zostaniesz do końca, poznasz trzy złote zasady, których każda osoba podróżująca samotnie musi przestrzegać. To może uratować życie. Teraz przejdźmy do historii. To miał być tylko krótki wyjazd. Tydzień w Kostaryce, kilka dni odpoczynku, a potem powrót do domu w Miami. Carla Stefaniak, trzydziestosześcioletnia Amerykanka wenezuelskiego pochodzenia, planowała świętować swoje urodziny w miejscu, które według jej wiadomości do przyjaciół miało być rajem. Na zdjęciach z pierwszych dni widać ją uśmiechniętą, w niebieskiej sukience, z palmami i czystym niebem w tle. Wszystko wydawało się idealne, ale to trwało tylko do pewnego momentu. W nocy dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące osiemnastego roku wysłała rodzinie wiadomości z hostelu w San Antonio de Escazú na obrzeżach San Jose. Napisała, że jest ciemno, nie ma prądu, a personel wydaje się dziwny. W pobliżu nie było innych gości. To była ostatnia wiadomość, jaką od niej otrzymali. Następnego dnia, dwudziestego ósmego listopada, w dniu jej trzydziestego szóstego urodzin, miała wylecieć z powrotem do Stanów Zjednoczonych, ale nigdy nie pojawiła się na lotnisku. Jej telefon przestał odpowiadać, a aplikacja lokalizacyjna pokazywała, że ostatni raz była aktywna poprzedniego wieczoru w pobliżu lotniska Juan Santa Maria. Rodzina natychmiast zgłosiła zaginięcie. Ambasada amerykańska w Kostaryce Poprosiła o wsparcie lokalne władze. Po kilku dniach, trzeciego grudnia, ciało kobiety zostało znalezione w zaroślach w pobliżu Villa Le Mas, miejsca, gdzie Carla była zakwaterowana. To była ona. Śledczy nie mieli wątpliwości, że to nie był wypadek. Pytanie brzmiało, kto miał dostęp do budynku, kto wiedział, że jest sama i dlaczego ktoś, kto miał ją chronić, stał się zagrożeniem. Profil ofiary. Carla Stefaniak urodziła się dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Wenezueli, ale dorastała w Stanach Zjednoczonych. Jej rodzina wyemigrowała na Florydę, gdy była nastolatką. Tam skończyła szkoły, nauczyła się biegle angielskiego i z czasem stworzyła mały biznes, pracując jako agentka ubezpieczeniowa w Hallandale Beach w Miami. Była osobą energiczną i ekstrawertyczną. Lubiła pracować, dzielić się doświadczeniami i poznawać nowych ludzi. Jej profil na Instagramie wyglądał jak przewodnik po życiu, życiu pozornie spokojnym i zorganizowanym. Zdjęcia kawy, plaż, krótkie filmy z podróży. Nic nie sugerowało, że ta historia skończy się tragedią. W listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku ona i jej szwagierka, April Burton, zaplanowały tygodniową wycieczkę do Kostaryki. Początkowo obie miały wrócić tego samego dnia, ale April musiała wrócić dzień wcześniej. Carla zdecydowała się zostać jeszcze jedną noc w Villa Le Mas, apartamencie na krótki wynajem położonym w San Antonio de Escazú, górzystym przedmieściu oddalonym o około trzydzieści minut od międzynarodowego lotniska. Miejsce to było reklamowane w internecie jako nowoczesne, czyste i bezpieczne. W rzeczywistości był to prywatny dom zaadaptowany na wynajem krótkoterminowy z improwizowanym systemem bezpieczeństwa i tylko jednym pracownikiem technicznym, który mieszkał na tyłach posesji. Nazywał się Bismarck Espinoza Martinez. Właściciele wynajmowali nieruchomość przez Airbnb, ale w czasie pobytu Carli to Martinez miał pełną kontrolę nad miejscem. Posiadał klucze, kod do alarmu i dostęp do wszystkich pomieszczeń. Rodzina Carli wspominała ją jako osobę ostrożną. Nie podróżowała lekkomyślnie, nie ufała nieznajomym i zawsze udostępniała swoją lokalizację bliskim. Jej brat, Mario Caicedo, powiedział później w wywiadzie, że była inteligentna i rozsądna. Nie podejmowała niepotrzebnego ryzyka, dlatego od początku wiedzieli, że coś się stało. Carla miała plany. Rankiem dwudziestego ósmego listopada miała zamówić Ubera i pojechać na lotnisko. Jej lot do Miami był zarezerwowany, walizka spakowana, ale nigdy nie pojawiła się w terminalu. Na początku nikt nie chciał wierzyć, że stało się coś złego. Pracownicy hostelu twierdzili, że wyszła wcześnie rano z walizką i wsiadła do samochodu. Ale kiedy rodzina poprosiła o nagrania z kamer monitoringu, okazało się, że żadna kamera nie zarejestrowała jej wyjścia. Wtedy pojawia się ten moment niepewności w tego typu sprawach, gdy ktoś znika i przez krótką chwilę ludzie wokół wciąż próbują racjonalnie wytłumaczyć, co się stało. Ale dla krewnych Carli wszystko było jasne.
Nie zniknęła dobrowolnie. Miejsce i ochroniarz Villa Le Mas, zwana również Villa Buena Vista, znajdowała się na wzgórzach na obrzeżach San Jose, w dzielnicy mieszkalnej, gdzie domy były otoczone wysokimi murami. System monitoringu był niekompletny, a jedynym pracownikiem nocnym był Bismarck Espinoza Martinez, trzydziestodwuletni obywatel Nikaragi, zatrudniony kilka miesięcy wcześniej. Mieszkał w małym pokoju na tyłach budynku, blisko parkingu, miał dostęp do kluczy i znał układ wszystkich pokoi. Według późniejszych ustaleń śledztwa, tamtej nocy, gdy zgasły światła podczas silnej burzy, Carla i on byli jedynymi osobami w budynku. Świadkowie z sąsiedztwa przypomnieli sobie, że widzieli kobietę rozmawiającą z kimś przy wejściu, a chwilę później mężczyznę niosącego coś owiniętego w plastik w stronę pobliskich zarośli. Carla była ostatni raz aktywna online o godzinie dwudziestej drugiej. Jej telefon przestał działać minuty później. Rodzina, widząc brak kontaktu, natychmiast rozpoczęła poszukiwania. Ale w Kostaryce procedury nie działały tak jak w Stanach Zjednoczonych. Formalnie poszukiwania mogły się rozpocząć dopiero dwadzieścia cztery godziny po zaginięciu. Dzień zaginięcia, dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące osiemnastego roku, był ostatnim dniem jej podróży. Carla spędziła poranek w San Jose na zakupach i pakowaniu walizki. Zarezerwowała transport na lotnisko i skontaktowała się z April, która wróciła już do Miami. Wydawało się, że wszystko idzie zgodnie z planem. Po południu wróciła do Villa Le Mas. To wtedy wysłała pierwsze wiadomości, które później zaniepokoiły jej rodzinę. W jednej z nich napisała, że robi się ciemno, nie ma prądu i czuje się nieco nieswojo. W innej wiadomości wspomniała, że właściciel wydaje się nieobecny, a jedyną osobą na miejscu jest mężczyzna z obsługi. Tym mężczyzną był Bismarck Espinoza Martinez. Według późniejszego raportu władz, tego dnia Martinez wielokrotnie kontaktował się z innym pracownikiem obiektu, pytając, czy ktoś jeszcze jest w budynku i które pokoje są zajęte. Nie było dowodów na to, że planował przestępstwo, ale jego zainteresowanie Carlą wykraczało poza normalne obowiązki. Około godziny dziewiętnastej Carla wysłała kilka zdjęć do przyjaciół, jedno z balkonu, inne z wnętrza pokoju. W krótkim wideo widać ją w półmroku, mówiącą, że nie ma światła, więc siedzi przy świeczce i że to miejsce jest trochę dziwne. Później, około dwudziestej drugiej napisała, że światło zgasło, jest bardzo cicho i idzie spać. To była ostatnia wiadomość. Śledczy ustalili później, że około dwudziestej trzeciej trzydzieści system Wi-Fi hostelu zarejestrował logowanie z jej telefonu. Był to ostatni ślad przed wyłączeniem urządzenia. Kamery z sąsiedniego budynku uchwyciły sylwetkę mężczyzny idącego w stronę pokoju Carli. Miał na sobie ciemne spodnie robocze, koszulkę z logo obiektu i niósł latarkę. O północy w hostelu nie było już żadnego światła. Następnego dnia, dwudziestego ósmego listopada, w dniu urodzin Carli, powinna była wrócić do Miami. Samolot wystartował o trzynastej trzydzieści.
ale jej nie było na pokładzie. Rodzina natychmiast zaczęła dzwonić do hostelu. Martinez odebrał telefon i powiedział, że Carla wyszła bardzo wcześnie, zanim ktokolwiek ją zobaczył. Dodał, że wzięła walizkę i wyszła. Ta wersja od początku budziła wątpliwości, gdyż nie pasowała do stylu Carli. Brat Mario w rozmowie z mediami przyznał później, że Carla nigdy nie wychodziła bez kontaktu. Zawsze dawała znać, gdy wsiadała do transportu. Tym razem nie dała znaku życia. Rodzina natychmiast skontaktowała się z ambasadą U S A w Kostaryce i zgłosiła zaginięcie. Problem w tym, że w Kostaryce formalne procedury zakładają, że dorosły może zniknąć dobrowolnie, więc działania poszukiwawcze rozpoczynają się po co najmniej dwudziestu czterech godzinach. Z policyjnego punktu widzenia te godziny są kluczowe. W przypadku Carli minęły dwadzieścia cztery godziny, zanim ktoś sprawdził teren hostelu. Kolejne dwadzieścia cztery godziny, zanim ktoś zweryfikował nagrania z kamer. W tym czasie dowody zaczęły znikać. W nocy dwudziestego ósmego listopada, po interwencji ambasady, na miejsce dotarł patrol. Funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego z San Jose zbadali pokój Carli. Na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało normalnie. Łóżko było pościelone, walizka zniknęła, a w łazience stała otwarta butelka wody. Dopiero po dokładniejszej inspekcji zauważyli ślady walki. Przewrócony stolik, stłuczony kubek, a na ścianie niemal niewidoczne plamy, które później okazały się być krwią. Martinez był w tym czasie w budynku. Zapytany o Carlę zachowywał się spokojnie, mówiąc, że nie zauważył nic dziwnego. Nie wiedział, że od tego momentu był już pod obserwacją. Według relacji byłych współpracowników Martinez często zwracał szczególną uwagę na samotne turystki. Był typem osoby, która lubiła wiedzieć więcej niż powinna. Znał rozkład pokoi, wiedział, kto wychodzi, kto zostaje i kiedy gasną światła. Śledczy nazwali go później ciekawskim cieniem, który był zawsze obecny, ale niewidoczny, dopóki nie było za późno. Ostatni post Carli na Instagramie brzmiał: wszystko, czego chcę, to jeszcze jeden dzień w raju. Tego dnia, jak na ironię, raj już nie istniał. Poszukiwania i odkrycie. Kiedy Carla nie pojawiła się w Miami, jej rodzina od razu wiedziała, że to nie może być zwykłe spóźnienie. Mario i ojczym wsiedli w samolot do Kostaryki następnego dnia. Nie mieli jeszcze żadnych informacji od władz, żadnego oficjalnego statusu w sprawie, ale mieli coś więcej. Intuicję. Wiedzieli, że coś się stało, bo Carla nigdy nie milczałaby tak długo. Po przybyciu do San Jose rozpoczęli własne poszukiwania. Udali się do Villa Le Mas i poprosili o pokazanie miejsca, gdzie zatrzymała się Carla. Drzwi otworzył im Martinez. Zachowywał się spokojnie, ale unikał kontaktu wzrokowego. W pokoju unosił się silny zapach środków czyszczących. Pościel była świeżo zmieniona, okna otwarte.
Mario zauważył jednak coś niepokojącego. Na podłodze przy łóżku była rysa, jakby coś ciężkiego zostało przeciągnięte po podłodze. Kierownik obiektu wyjaśnił, że to pozostałość po sprzątaniu, ale brat Carli zrobił zdjęcie i wysłał je policji. Pod presją mediów i ambasady dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące osiemnastego roku policja kostarykańska potraktowała sprawę jako zaginięcie z podejrzeniem okoliczności kryminalnych. Na miejsce przybyła ekipa śledcza, w tym technicy kryminalistyki i przewodnik z psem tropiącym. Pies szybko podjął trop. Poprowadził od drzwi pokoju Carli korytarzem aż do płotu, za którym znajdował się teren budowy. Tam ślad się urwał. Na podstawie tego odkrycia policja zdecydowała o przeszukaniu całego obszaru wokół posiadłości w promieniu trzystu metrów. Teren był zalesiony, z gęstymi krzewami i nieużytkami, które wcześniej służyły jako wysypisko gruzu. Technicy zabezpieczyli pościel, fragmenty podłogi i próbki z kanalizacji. Testy wykazały obecność D N A Carli w łazience i na ścianie pokoju, a także materiał biologiczny należący do Bismarcka Martineza. To był punkt zwrotny. Na tym etapie policja oficjalnie ogłosiła, że ochroniarz hostelu jest głównym podejrzanym. Został aresztowany czwartego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Podczas przesłuchania zaprzeczył, by miał kontakt z kobietą. Twierdził, że widział ją ostatni raz poprzedniego wieczoru, gdy szła spać. Nie potrafił jednak wyjaśnić, dlaczego jego D N A znaleziono w tym samym pomieszczeniu. W raporcie z przesłuchań odnotowano, że Martinez był cały czas spokojny, nawet zbyt spokojny. Nie zaprzeczał faktom, ale konsekwentnie umniejszał swoją rolę. Kiedy funkcjonariusze pytali, dlaczego dowody prowadzą za płot, odpowiedział, że nie wie i że to teren budowy, gdzie każdy mógł wejść. Śledczy wiedzieli jednak, że brakuje jednego elementu – ciała. W takich momentach śledztwa atmosfera gęstnieje z każdą godziną. Media zaczęły mówić o amerykańskiej turystce, która zniknęła w raju, a każdy dzień ciszy działał na niekorzyść policji. Rodzina nie miała już nadziei na cud. Szukali przede wszystkim odpowiedzi. trzeciego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku o jedenastej trzydzieści policjanci przeszukujący teren za hostelem znaleźli coś, co wyglądało na małe zagłębienie w ziemi. Pies tropiący zatrzymał się, a operatorzy detektorów ruchu zarejestrowali nieregularność w warstwie ziemi. Po usunięciu wierzchniej warstwy odkryli folię, a pod nią ciało kobiety owinięte w prześcieradło i przykryte liśćmi. Na podstawie dokumentów i biżuterii potwierdzono, że to Carla Stefaniak. Sekcja zwłok wykazała liczne obrażenia głowy i ciała, a przyczyną śmierci było uduszenie. Rodzina, która wciąż była w Kostaryce, Musiała udać się do kostnicy w San Jose, by potwierdzić tożsamość. Mario powiedział później, że nie musieli im mówić, że to ona. Wiedzieli to od początku. Śmierć Carli wstrząsnęła Kostaryką. Był to jeden z pierwszych przypadków w historii kraju, gdy turystka została zamordowana na terenie obiektu noclegowego. Media zaczęły pisać o ciemnej stronie turystyki, braku procedur bezpieczeństwa i nadzoru nad obiektami wynajmowanymi przez platformy rezerwacyjne. Władze Kostaryki musiały zmierzyć się z kryzysem wizerunkowym. Minister turystyki oświadczył wówczas, że to tragedia, która zmieniła ich postrzeganie bezpieczeństwa i że nie mogą chronić turystów, jeśli nie kontrolują miejsc, w których śpią. Śledczy odzyskali z pokoju Carli odciski palców, materiał D N A i telefony komórkowe. W jednym z nich, należącym do Martineza, znaleziono zdjęcia zrobione w noc jej zaginięcia. Nie pokazywały Carli bezpośrednio, ale rejestrowały wnętrze pokoju i światło latarki odbijające się w lustrze. To potwierdziło, że był tam, gdy zniknęła. Proces i wyrok. Proces rozpoczął się w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku w sądzie karnym w San Jose i trwał trzy tygodnie. Ze względu na pandemię część świadków zeznawała zdalnie. Prokuratura domagała się dożywocia, ale zgodnie z prawem kostarykańskim maksymalna kara za zabójstwo zwykłe jest znacznie niższa. Sędzia uznał, że Martinez działał sam, bez premedytacji, ale z pełną świadomością konsekwencji. Dlatego wyrok wyniósł dokładnie szesnaście lat więzienia. Rodzina Carli była obecna na sali. Gdy ogłoszono decyzję, matka krzyknęła, że tu nie chodzi o zemstę, ale o to, by ktoś w końcu przyznał, że ich system zawiódł. Po procesie Kostaryka wprowadziła obowiązek rejestracji wszystkich pracowników obiektów noclegowych w Krajowym Rejestrze Bezpieczeństwa Turystycznego. Każdy hostel, hotel czy apartament wynajmowany przez platformy online musi posiadać certyfikat weryfikacji personelu. Nie była to rewolucja, ale był to krok, by historia Carli się nie powtórzyła. Sprawa zakończyła się wyrokiem, ale nie sprawiedliwością. Martinez nigdy nie przeprosił, nigdy nie wyraził skruchy, nigdy nie opowiedział szczegółów tego, co stało się tamtej nocy, ani nie wyjaśnił, dlaczego to zrobił. Dla rodziny każda odpowiedź zaczynała się od tego samego pytania. Dlaczego ktoś, kto miał gwarantować bezpieczeństwo, stał się zagrożeniem? Lekcje systemowe. Sprawa Carli Stefaniak stała się symbolem czegoś większego niż tragedia jednej kobiety. Po jej śmierci Kostaryka, kraj kojarzony z bezpieczeństwem, turystyką i spokojem, musiała zmierzyć się z pytaniem, które rzadko pojawiało się w debatach publicznych. Czy bezpieczeństwo w sektorze turystycznym To tylko slogan reklamowy czy realny obowiązek państwa? W tygodniach po morderstwie Carli temat pojawił się w setkach artykułów na całym świecie. Nagłówki mówiły o morderstwie w raju, ciemnej stronie i fałszywym poczuciu bezpieczeństwa. Lokalne władze Kostaryki ogłosiły wtedy wprowadzenie krajowego programu kontroli hosteli i miejsc krótkoterminowego zakwaterowania, który miał obejmować weryfikację przeszłości pracowników, rejestrację nieruchomości wynajmowanych przez platformy, certyfikację systemów bezpieczeństwa oraz szkolenia z zakresu turystyki i reagowania na zagrożenia. Minister Sprawiedliwości Kostaryki powiedział podczas konferencji, że ta sprawa to nie tylko tragedia, to sygnał, że procedury istniejące na papierze muszą działać w rzeczywistości. W kolejnych miesiącach powstała specjalna jednostka w ramach pracy dochodzeniowej odpowiedzialna za bezpieczeństwo turystów zagranicznych. Rozpoczęto wspólne kontrole z policją imigracyjną i Departamentem Turystyki. Każda nieruchomość wynajmowana turystom musiała być zarejestrowana w systemie. Wprowadzono też nowe standardy, tak zwany certyfikat bezpieczeństwa turystycznego. Dla branży hotelarskiej oznaczało to koszty i biurokrację, ale dla państwa przywrócenie zaufania. Dla rodziny Carli reforma nie była ukojeniem, ale przynajmniej dała poczucie celu. Jej brat założył fundację Foundation for Carla, która zaczęła publikować materiały edukacyjne dla podróżnych. Wraz z amerykańskimi władzami turystycznymi promowali kampanię przypominającą o podstawowych zasadach bezpieczeństwa podczas podróży. Zasady bezpieczeństwa dla podróżnych. Zawsze udostępniaj swoją lokalizację rodzinie, gdy jesteś w podróży. Nie zatrzymuj się w miejscach bez oficjalnej rejestracji. Sprawdzaj, kto ma dostęp do twojego pokoju. Ufaj swojej intuicji, jeśli czujesz dyskomfort, zrezygnuj. W jednym z wywiadów brat Carli powiedział, że Carla zawsze była ostrożna, ale nie mogła przewidzieć, że zagrożenie przyjdzie z miejsca, które miało ją chronić. W raporcie końcowym służb, który trafił do prokuratury, zawarto szczegółową analizę błędów. Zidentyfikowane uchybienia, brak kontroli personelu. Martinez nie został zweryfikowany. Jego historia zatrudnienia i pobytu tymczasowego nie zostały przez nikogo sprawdzone. Niewłaściwe zabezpieczenie obiektu, brak monitoringu i rejestru wejść. Niejasne procedury reagowania. Hostel miał obowiązek natychmiast zgłosić zaginięcie gościa, ale tego nie zrobił. Brak komunikacji między służbami. Lokalna policja i jednostka śledcza nie wymieniały informacji przez pierwsze czterdzieści osiem godzin. Wnioski doprowadziły do stworzenia protokołu sprawy Carli, który dziś jest częścią szkolenia funkcjonariuszy turystycznych w całym kraju. Zbrodnia nie powinna być impulsem do zmian, ale często tylko to wymusza działanie. Dzięki takim sprawom system, który zawiódł jedną osobę, może ochronić setki innych. Niestety bardzo wysokim kosztem. Lekcje dla nas wszystkich. Ta historia jest ostrzeżeniem dla wszystkich podróżujących samotnie. Pokazuje, że bezpieczeństwo nie kończy się na granicy kraju, ale na rezerwacji dokonanej przez aplikację. Z policyjnego i cywilnego punktu widzenia wyłaniają się trzy główne lekcje. Zaufanie wymaga weryfikacji. Każda platforma, każda nieruchomość może wydawać się godna zaufania, ale to nie znaczy, że jest bezpieczna. Samotność to ryzyko. Nie chodzi o strach, ale o świadomość, że samotny podróżnik staje się łatwym celem. Procedury muszą być ludzkie. Jeśli ktoś nie wraca, jeśli nie odbiera telefonu, reakcja nie może czekać do rana. Pamiętajcie, że w Unii Europejskiej nie trzeba czekać nawet pięciu godzin, by zgłosić zaginięcie. Jeśli czujesz, że stało się coś złego, że bliska osoba lub przyjaciel zachowuje się inaczej niż zwykle, reaguj natychmiast. Każda minuta może być na wagę złota. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w miejscu, gdzie stała Villa Le Mas, stoi dziś zupełnie nowy budynek. Na jego ścianie umieszczono małą tabliczkę z napisem w dwóch językach: ku pamięci Carli Stefaniak. Niech jej historia przypomina nam o bezpieczeństwie i prawdzie. Wygląda to jak pomnik, ale w rzeczywistości jest to ostrzeżenie. Ponieważ w świecie, w którym można zarezerwować nocleg jednym kliknięciem, bezpieczeństwo wciąż wymaga czujności. Moi drodzy, dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam Was na kolejne odcinki w każdy wtorek, czwartek i niedzielę na kanale. Życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Mam jeszcze jedno pytanie. Czy chcielibyście spotkanie na żywo, live ze mną? Zostawcie w komentarzach, co o tym myślicie i usłyszymy się wkrótce. Do zobaczenia. A wy, co myślicie o tej sprawie? Historia Carli Stefaniak pokazuje nam coś, do czego wielu ludzi nie chce się przyznać. Niebezpieczeństwo może czaić się dokładnie tam, gdzie najmniej się go spodziewasz. Wewnątrz pokoju, który wynająłeś, z osobą, która powinna cię chronić. Teraz chcę usłyszeć od was. Zostawcie tutaj w komentarzach, czy uważacie, że szesnaście lat więzienia to sprawiedliwy wyrok, czy powinno to być dożywocie? Chcę przeczytać wszystkie wasze opinie. Odpowiedzcie mi też, czy znaliście tę sprawę? Czy słyszeliście już o Carli Stefaniak? Jeśli to był wasz pierwszy kontakt z jej historią, wpiszcie R I P Carla w komentarzach, abyśmy uczcili jej pamięć. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to na co czekasz? Naciśnij ten przycisk subskrypcji teraz, ponieważ w każdy wtorek, czwartek i niedzielę przynoszę prawdziwe sprawy takie jak ta, zbadane, wyjaśnione i opowiedziane z całym szacunkiem, na jaki zasługują ofiary. Udostępnij ten film komuś, kto podróżuje samotnie. Może to być ten przyjaciel żądny przygód, ta koleżanka, która uwielbia poznawać nowe miejsca. Ten film może uratować życie. Dziękuję za oglądanie do końca. Jesteś częścią społeczności, która szuka prawdy, szanuje ofiary i nie boi się stawić czoła rzeczywistości, jakkolwiek trudna by ona nie była. Widzimy się w następnej sprawie. Do tego czasu dbajcie o siebie i pamiętajcie, nigdy nie ignorujcie swojej intuicji. Ściskam i do następnego razu.